Cześć, witajcie na kanale Testy i Recenzje. Dzisiaj zaprezentuję Wam nowy wideorejestrator od firmy Navitel. Jest to model R87 GPS. Nowy model, nowy wygląd, oczywiście z rewelacyjnym sensorem firmy Sony Starvis, z funkcją Night Vision Pro. Maksymalna rozdzielczość nagrywania to 2,7K, dokładnie to jest to 1944p. Obiektyw szerokokątny o szerokości 150 stopni. Sony Starvis Pro albo Starvis 2, różnie to możemy nazywać, wbudowane Wi-Fi, wbudowany tryb parkingowy oraz oczywiście GPS, który będzie bardzo pomocny, gdyż będzie pokazywał nam różne ograniczenia na drodze, którą przemierzamy. Dodatkowo urządzenie ma wbudowany G-sensor oraz cyfrowy licznik prędkości. I mamy tak, kabelek do ładowania, ładowarkę, dwie naklejki firmy 3M, mega mocne. Pamiętajcie, jak nakleicie, to naprawdę później jest problem z zerwaniem tego. Navitel dodaje takie elektrostatyczne foliki na szybę i za pomocą właśnie tych folijek łatwo jest później to zdemontować z szyby, nie brudząc, nie przyklejając. Klucza licencyjnego, giftu vouchera do Navitel Navigator, podręcznik użytkownika i karta gwarancyjna. No i przechodzimy do naszego cacka, jakim jest model R87 GPS. Mamy power, come in, come in. Czy tu możemy podłączyć sobie kamerkę tylną? Pod spodem, o proszę, pod spodem mamy fajne menu, przyciski i otwór do resetowania, gdyby coś nie poszło po naszej myśli. USB typu C. Tu mamy power, a tu USB typu C, nie wiem, do podłączenia komputera. No i czytnik kart micro SD. Bardzo fajny, przyjemny wygląd. Dobra, i tak, tu są jakieś diody powiadamiające, wskaźniki LED, duży 3,7 calowy ekran. Już sobie to podłączamy. Karty pamięci nie ma, ok. No, widzę fajną rozdzielczość. Rozdzielczość. Tu mamy już maksymalną rozdzielczość, ale są oczywiście mniejsze. Nagrywanie w pętli jednominutowej, mikrofon włączony, częstotliwość 50 Hz. O, nie do końca jest, widzę, wszystko przetłumaczone. Znajdują się też takie czasem babole, jak Citywosty na raz. Prędkościomierz plus czas. To jest bardzo fajna opcja, niech sobie będzie. Informacja na fotoradarach. Czy to jest dobrze przetłumaczone? Informacje o fotoradarach, tak. Dopuszczalne przekroczenie prędkości 10 km na godzinę. Powiadomienie dźwiękowe zawsze. Tryb tła wideo. Co tu jest? Wideo czarny, no wideo. Jednostka prędkości km na godzinę. Tryb parkowania wyłączony. Niech będzie włączony. Lustrowanie kamery cofania. Gdybyśmy mieli, tak? Gdybyśmy mieli tą kamerę, o, w tym wypadku nie mamy, to nic takiego nie wybierzemy. Czas automatycznego wygaszania. Ja lubię mieć to włączone cały czas. Strefa czasowa. Język polski, tryb USB, ładowanie, ale tu możemy sobie zmienić pamięć masowa lub ładowanie, tak. Formatowanie, resetuj ustawienia, no i tyle. Ostatnia funkcja to jest Wi-Fi, informacje o GPS-ie. O, teraz nawet w pomieszczeniu wykrywa jeden.
Aplikacji. Tak wygląda właśnie Navitel DVR Center. Mamy tu na górze naszą kamerkę. Wcześniej miałem podłączony inny model R33. Natomiast teraz mam ten najnowszy. Ustawienia. Tu mamy te same ustawienia co w kamerce, czyli rozdzielczość, czułość sensora, tryb parkingowy, głośność. Tak, tu nie. Aktualizacja oprogramowania to jest bardzo fajna funkcja. Zaktualizować firmware. Trasy. Tu są nasze wcześniejsze nagrane trasy. Nagrane trasy wcześniej możemy oczywiście sobie przeglądać w smartfonie. No. Zapisane zdarzenia, czyli jakieś drobniejsze zdarzenia, ruszenie spod parkingu, no jakieś tam chyba nagłe zahamowania, coś w tym stylu. Tutaj mamy też zapisane krótsze ujęcia. Zdjęcia, zapisane zdjęcia. O, zobaczcie. No i menu, główne menu. No dlaczego jeszcze to oprogramowanie nie daje się zaktualizować, to na tą chwilę nie wiem, ale zaraz się tym zajmiemy. Może zróbmy coś takiego. Rozłączmy się przez Wi-Fi, a jesteśmy teraz na LTE i spróbujemy pobrać oprogramowanie. I właśnie tak to działa. Nie wiem, czemu teraz stojąc w samochodzie w garażu pokazuje mi czasem 6-8 km na godzinę, co jest naprawdę ciekawostką na <laughs> wyświetlaczu kamerki. Być może zakłócenia to są, bo jestem w garażu, tak? GPS-a. To pokazuje 0 km, a za chwilę 6-7 km na godzinę. Aktualizacja już się pobiera, już mamy 50-60%.
Aktualizacja i mamy zainstaluj. Oczywiście instalujemy bardzo szybko. Mam nadzieję, że zaktualizuje nam listę tych wideo, fotoradarów, znaków, bo to jest naprawdę fajna wygoda. O, i mamy teraz na ekranie naszego wideorejestratora, czy zaktualizować. Aktualizacja, nie wyłączaj. Nawet jak się nie potwierdzi, żeby aktualizować, to i tak aktualizuje, także jest ok. Pokrótce pokazałem Wam, jak to wszystko wygląda. Trasy, zdarzenia, parkingi. To wszystko jest bardzo proste i przyjemne. Także nic dodać, nic ująć. A teraz zapraszam do obejrzenia materiału wideo z tego wideorejestratora.
I tak wyglądał pokrótce materiał wideo z testów tego wideorejestratora. No i co, powiem krótko. Na tą chwilę cena tej kamerki to około 400 zł. Weźcie pod uwagę, że macie od razu wbudowanego GPS-a, takiego może nie nawigację, ale ostrzegającego przed fotoradarami, prędkością dozwoloną i innymi zagrożeniami. Także myślę, że jest to fajna propozycja. Jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. I co? Żegnam się i zapraszam do kolejnych odcinków.